Witam wszystkich. Chciałbym Wam zaprezentować siewnik, który mam do sprzedania. Świeżo, świeżo załadowany. Kuhn Planter dwa, dziesięciorzędowy. Przygotowany jest do siewu soi. Ma jeszcze tarczę do, nie chcę tu skłamać, ale chyba jeszcze do słonecznika. Do soi, do słonecznika. I tak, sześć sekcji jest koloru czerwonego i te sześć sekcji na tych kółeczkach nie ma luzu, bo są na łożyskach. Na tych zielonych to są sekcje starego typu. To jest Kuhn, to jest Nodet. Ale to jest wszystko to samo. Tylko że no, te czerwone są nowsze. To są dołożone i na czerwonych sekcjach Na czerwonych sekcjach jest sterownik do wysiewu. Kurczę, ten wtyczka, wtyczka tak sobie bimba. Dopiero zobaczyłem. Sadzę ją gdzieś o tak. No i na, sześć, na tych sześciu sekcjach czerwonych jest sterownik do wysiewu. Na zielonych nie. Wszystkie są, wszystkie są sekcje na redlicach talerzowych. W zielonych są tutaj dospawywane jakieś takie blaszki, żeby się nie wycierało, czy coś. Czy coś. Więc zamykam, żeby tam nie, nie padał deszcz albo coś tam nie leciało. No i tak, jest dziesięć sekcji, tak jak wspomniałem. Tutaj jeszcze zauważyłem, że jest spawane kółeczko. Dekielki są wszystkie, tylko ten jest schowany, bo bez jest bez gumki, żeby nie, nie zgubić. Yy, jeden dekielek jest bodajże gdzieś tam popękany trochę, ale, ale w miarę jest cały. Jest tutaj wysiew, yy, to jest insektycyd, tak, to jest na tył, insektycyd. Tak, i to tylko jest na tył właśnie. I z dwóch zrobione jest. Z tego jest część i z tego jest część. Eee, tu widzę, że się poluzowało, czy nie? Nie, chyba. Nie. Więc tak.
Jest możliwość y, kupna takiego tutaj prosto z lawety. Znaczniki są hydrauliczne. Y, dziesięć sekcji y, w cenie y, trzydzieści siedem tysięcy złotych. Albo, y, albo taniej. Wtedy sześć sekcji. Same te czerwone sekcje, zielone zabieram. I wtedy będzie o sześć tysięcy tańszy. No i te, te sekcje cztery talerzowe po prostu pójdą do, do sprzedania. Także to wszystko jest kwestia dogadania. Tu jest spawane. Jest trochę do podszykowania ten siewnik, bo niektóre rurki widać są poklejone. Wałek jest, a wałek też jest, wałek jest, ale jest trochę wyrobiona ta rurka w środku. I na moje, ja jakbym miał nim siać, to bym tą rurkę wymienił. Więc nie wiadomo, jeszcze nie powiedziane, że nie będę nim siał, bo może będę nim siał fasolę. Tutaj jest ta osłona, tylko ja mam schowaną w skrzyneczce. Tutaj na przykładni ta osłona też jest. I co jeszcze? Hydrauliczne znaczniki. Hydrauliczne znaczniki. O, tutaj standardowo zapchane czym byle czym. Tutaj też. Ale to idzie wszystko dokupić i, i zrobić z niego, i zrobić z niego jeszcze porządny siewnik. No, te kółka tak są y, pod kątem. One tak śmiesznie wyglądają. Kiedyś na zdjęciach myślałem, że to jakieś krzywe są, bo na zdjęciach jak się robi, to to wszystko tak krzywo wygląda. Ale one tak są takie pod różnym kątem. Takim, no, tak się rozchodzą te przednie kółka. No co jeszcze? A, tutaj ktoś nas powywał, bo zobaczcie, tutaj już yy, kończyły się redlice. Ale to tylko w tych zielonych, czerwone są ok. Tutaj był... On jest chyba teraz co pięćdziesiąt centymetrów. Nawet nie wiem. Ale chyba co pięćdziesiąt. Tutaj ktoś coś wstawił, zaspawał. Ale to jest, yy, to idzie jeszcze wrócić do tego. Wystarczy tutaj poodcinać to. No i jest sztywna rama na cztery metry zrobiona. To jest cztery metry ma w takim stanie.
Także jakby ktoś zainteresowany, pisać maila. Tu jeszcze mam opryskiwacz, ale opryskiwacz yy, nie będę wam tak, tylko obejdę, bo on jest yy, w gorszym stanie jak, jak miał być, no ale yy, jakie pieniądze taki opryskiwacz? Mówię nawet, yy, znaczy to jest historia już na, na, na inny odcinek, na, na głównym kanale będzie, ale mówię nawet opony, opony i samo beczka to, to już jest wart. A mnie głównie chodziło o siewnik. No i tutaj znalazłem jeszcze coś, żeby na doładunek. E, na doładunek dwa tysiące pierwszy rok, dwa tysiące, dwa tysiące waży. E, Racer dwadzieścia pięć R osiemnaście. To to jest osiemnastka belka? Może i tak. Ale to nawet belkę to, ja mówię, ja będę go potrzy-, będę musiał go odszykować po prostu i mam jeszcze te cztery opryskiwacze, to może z tych pięciu cztery się zrobi. Tą belkę trzeba będzie całkiem chyba wyrzucić. Tam są rurki odcięte, ale jakieś elektrozawory są. Sterownika nie ma. E, ładne są opony i beczka nie jest pęknięta. Aczkolwiek dekli brak. A jeszcze co? E, nowa pompa jest. Tutaj mówił pan, że jest nowa pompa i ta pompa jest tłoczkowa. Normalna taka membra... Nie, nie tłoczkowa, co ja pieprzę. Membranowa. To tłoczkowa chyba była, a jest założona membranówka. Eee, fajna baza ogólnie. Dobra. E, to w sumie tyle. Jak ktoś zainteresowany, pisać. Trzymajcie się, na razie, cześć. Kurczę, ściemnia, ściemnia się już, znaczy już idzie koniec dnia, zimno się robi. Nie pokazałem wam jeszcze ten. Jeszcze chcę pokazać tutaj. Eee, tu mamy sterownik. O, i tu mamy tarczę, widzicie? Zobaczcie, oryginalne w tych, w pudełeczku. Tutaj mamy bolec jeszcze, jakieś tam zębatki, części, sterownik i jakaś tam książka do tego siewnika. O. Tak to wygląda z tym siewniczkiem. No, ogólnie to największa zaleta tego siewnika jest to, że ma redlice talerzowe, nie? I, i kolejna sprawa, niski aparat wysiewający. To jak ktoś używa takich siewników, to wie, że gwarantuje nam większą precyzję wysiewu. Nasionka spadając tutaj robią bardzo, bardzo dobre mają odstępy. Jak ten aparat przenosimy do góry i jest ta rurka do, do tych nasion w tych innych y, siewnikach, no to to rurko wiadomo, y, jeden spadnie szybciej, drugie wolniej, nie ma takich, y, nie ma takiej precyzji wysiewu. Więc często y, właśnie y, często użytkownicy decydują się na takie siewniki talerzowe, bo jest lepsza precyzja wysiewu. O kurczę, zimno. Kończę. Trzymajcie się, na razie, cześć.